Hejo, dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o klatce dla papug falistych. Pokażę Wam też dobre i złe klatki. Wyposażenie klatki. W klatce powinny znajdować się naturalne żerdzie, sepia. Dla dwóch falistych najlepiej by było dać cztery karmniki, dwie na wodę i dwie na karmę. Drewniane zabawki. Na sam dół należy dać ręcznik papierowy lub białe kartki. Nie dajemy do klatki lusterek, plastikowych zabawek, zabawek z dzwoneczkami, piasku, żerdzi innych niż naturalne, nie wiem, na przykład plastikowe, gładkie lub od kolb i zabawek nieprzeznaczonych dla papug. Jak możecie zauważyć, w mojej klatce znajduje się dosyć dużo rzeczy, ale to dlatego, że moje papugi latają cały dzień po pokoju. Tutaj nagrywałam to wieczorem, więc dlatego już były w klatce. A tak to lepiej, żeby miały one dużo miejsca do latania. Dobre i złe klatki. Najlepsza klatka dla papug falistych będzie szeroka i z płaskim dachem. Nie powinno się kupować okrągłych lub zaokrąglonych klatek. Nie są one dobre dla zdrowia psychicznego papużek. Minimalne wymiary klatki dla dwóch papużek falistych to sześćdziesiąt lub siedemdziesiąt centymetrów długości, sześćdziesiąt centymetrów wysokości i czterdzieści lub pięćdziesiąt centymetrów szerokości. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i dziękuję za oglądanie.